Cześć wszystkim, dzisiaj chciałem pokazać, jak atakować graczy w March of Empires i zdobyć tym sporo zasobów. Jest to najefektywniejsza droga do ich zdobywania. Więc na początek mój ekwipunek ustawiam wszystko na szybkość marszu, żeby biegać jak najszybciej, żeby w jak najkrótszym czasie zdobyć jak najwięcej zasobów, uderzyć jak najwięcej zamków. A talenty, które używam, są zarówno jak i pod atak dystansowy, jak i atakowanie obozów. Pewnie można coś bardziej bezpiecznego, żeby nie zostać zaatakowanym, coś na przykład więcej obniżenia ataku wroga, obniżenia zdrowia wroga. Tutaj mamy, że jestem właśnie pod szybkość marszu. No ogólnie całkiem szybkie są te marsze, więc przejdźmy i zobaczmy, jak to odpalić. Pobieramy, a następnie uruchamiamy. Plik waży prawie 100 mega, ale to dlatego, że musiało mieć w sobie biblioteki wszystkie. I tak jak widzimy, trzeba nacisnąć R nad zamki, który chcemy zaatakować. Zaczniemy może od tych kilku tutaj. Marsze idą bardzo szybko i dosłownie w kilka sekund możemy zrobić sporo zasobów. Ja dzisiaj nie będę strzelał z tym wszystkim i zakładam tarczę od razu, ponieważ mamy dzisiaj RVR, a nie ma co kusić losu i dostać strzała, także taki krótki poradnik dla Was, jak łatwiej farmić. Aktualnie w tych kilku atakach nie trafiłem nic ciekawego, padło najwięcej, tam było chyba około 3 milionów, także wybrałem przykład, proszę pokazać i tak jak trafimy około setki zamków w kilka minut, mamy naprawdę duże ilości zasobów. I co jeszcze warto pokazać, kiedy atakujemy jakiś zamek, używamy szybkiego ataku, dlatego warto odblokować sobie tą zakładkę, wtedy nasze marsze będą leciały szybciej i w tym skrypcie właśnie tamta zakładka jest wykorzystywana. Najlepiej użyć jednostek frakcji z tyłu, ponieważ frakcja droga, w ten sposób ograniczymy nasze straty i używać dystansowych, bo zazwyczaj zamki bez tarczy nie mają w sobie jednostek, więc tym sposobem zdobędziemy jak najwięcej zasobów i stracimy jak najmniej. Oczywiście wychodzimy bez bohatera. Bohater musi zostać w mieście, żeby nasze bonusy były jak największe, kiedy ktoś się teleportuje koło nas i nas uderzy. Tego chcemy uniknąć, dlatego staramy się cały czas gdzieś bić zamki blisko nas i robić to tak szybko, jak to możliwe. Atakując tak zamki kilka razy dziennie, jesteście w stanie zobaczyć, gdzie macie dobre miejsca, gdzie warto atakować i znajdziecie sobie spoko miejscówki. Powodzenia w atakowaniu, zostawcie łapkę, komentarz i zapraszam do subskrybowania kanału. Cześć!